Cześć! Dziś przygotujemy kolejne danie z kuchni gruzińskiej. Daniem tym będzie chaczapuri guruli, inaczej nazywane też guruli gvezeli. Jest to rodzaj chaczapuri, czyli takiego serowego pieczywa, który najczęściej podawany jest w okresie Świąt Bożego Narodzenia. Jak już się możecie domyślać, chaczapuri guruli swoją nazwę bierze od regionu Gruzji, z którego pochodzi i gdzie jest najbardziej popularne. Tym regionem jest Guria. Guria położona jest na zachodzie Gruzji, pomiędzy Adżarią a Imeretią. Chaczapuri guruli jest podobne nieco zarówno do chaczapuri imertyńskiego, jak i chaczapuri adżarskiego. No i aby takie chaczapuri przygotować, będziemy potrzebować mąki. Ja mam taką zwykłą mąkę 500, wodę. Możecie użyć też mleka albo wymieszać pół na pół wodę z mlekiem, świeżych drożdży, cukru, oleju oraz soli. Poza tym będzie nam potrzebny ser. W przypadku chaczapuri ser jest nieodłącznym elementem i jest bardzo ważny. W warunkach polskich najlepiej do tego dania wykorzystać mieszankę mozzarelli oraz fety. Ważne, żeby mozzarella była to mozzarella w bloku, taka twarda, a nie mozzarella w kulce, ponieważ jest ona zbyt wilgotna do tego rodzaju chaczapuri. Poza tym będziemy potrzebować również kilku jajek. Rozpoczynamy od tego, że w szklance z ciepłą wodą, woda powinna mieć około 40 stopni, ale jak mówię około, to mam na myśli bardziej 38 niż 42, ponieważ jeśli będzie miała więcej niż 40 stopni, to może ona zabić drożdże. Najłatwiej sprawdzić to wsadzając do wody palce. Jeśli poczujemy, że woda jest ciepła, ale nas nie parzy, to prawdopodobnie będzie miała dobrą temperaturę. W szklance wody rozpuszczamy drożdże. Teraz drożdże przelewamy do mąki. Teraz do mąki oraz drożdży z wodą dodajemy cukier. I rozpoczynamy ugniatanie ciasta. Oczywiście możecie zrobić to ręcznie, możecie zrobić to za pomocą robota. Ugniatanie powinno zająć około 5-6 minut i następnie będziemy dodawać kolejne składniki. Po mniej więcej 5-6 minutach ugniatania ciasto będzie już dobrze odchodzić od dłoni, nadal będzie lekko wilgotne, ale jak widzicie na dłoniach nie pozostają już po nim żadne ślady. Teraz ciasto wrzucamy znów do robota, dodajemy sól oraz olej i ugniatamy przez kolejne około 5-6 minut. Po kolejnych 5-6 minutach ugniatania nasze ciasto już jest takie fajne, tłuściutkie i idealnie odchodzi od dłoni. To znak, że możemy pozostawić je w miseczce, którą przykryjemy ściereczką i pozostawimy do wyrośnięcia na około 45 minut, tak aby ciasto podwoiło swoją objętość. Ciasto rośnie sobie w temperaturze pokojowej, tutaj gotują się jajka. Jajka gotuję wszystkie oprócz jednego, bo to ostatnie jajko posłuży nam do tego, aby nasze chaczapuri posmarować przed pieczeniem. A przede mną są dwa sery, mozzarella oraz feta. W przypadku tego chaczapuri mieszam je w proporcjach 1 do 1.
Ja już mam taką mozzarellę startą. Pamiętajcie, aby to nie była mozzarella świeża w kulce, tylko mozzarella taka z bloku. Do startej na grubych oczkach mozzarelli wkruszam fetę. Najlepiej zrobić to ręcznie. Jeśli chodzi o fetę, to postarajcie się, aby wasza feta była raczej dobrą fetą, ponieważ użycie złej fety może sprawić, że to danie będzie smakować źle. Jeśli musicie podjąć decyzję, czy macie użyć gorszej mozzarelli, a lepszej fety, czy lepszej fety i gorszej mozzarelli, to ja zdecydowanie polecam wybrać lepszą fetę. Feta jest tutaj chyba jednak istotniejsza, więc nie oszczędzajcie na fecie, bo naprawdę to, jakiej fety użyjecie, wpłynie na smak tego dania. Następnie oba sery dokładnie ze sobą mieszamy. Będą one miały taką dość luźną strukturę, troszkę inną niż w chaczapuri imeruli. Do chaczapuri imeruli dodatkowo wykorzystuję jajko i używam trochę innych proporcji sera. Według mnie takie proporcje są lepsze do tego chaczapuri, ale oczywiście możecie zrobić je po swojemu, możecie troszkę te sery też zmodyfikować według własnego uznania. Chaczapuri to fajne danie, jeśli chodzi o eksperymenty serowe, więc zachęcam Was do tego. Wymieszane sery foliujemy i odkładamy do lodówki, aby tam czekały na swoją kolej. Minęło 45 minut, ciasto powinno już podwoić swoją objętość. Teraz stolnicę dość obficie posypujemy mąką i na stolnicę przerzucamy nasze ciasto. Ciasto dzielimy na dwie mniej więcej równe części i formujemy z niego takie kuleczki. Kuleczki przykrywamy ściereczką i pozostawiamy do ponownego wyrośnięcia na mniej więcej 15 minut. Minęło prawie 15 minut, za moimi plecami rozgrzewa się piekarnik, który nastawiony jest na 220 stopni, grzanie góra-dół. Przede mną są ugotowane wcześniej na twardo jajka, ser oraz rozbite jajko, którym posmarujemy nasze chaczapuri guruli. Zanim przejdziemy do ciasta, pokrójmy jeszcze jajka w plasterki. Każde jajko dzielimy na mniej więcej 4-5 plasterków. Teraz pora zająć się ciastem. Jedną z kulek odstawiamy sobie na bok, a drugą rozwałkowywujemy tak, aby miała mniej więcej pół centymetra grubości. Guruli Gvezeli od pozostałych rodzajów chaczapuri odróżnia się swoim kształtem. Kształtem przypomina półksiężyc, no i tym, że w tym przypadku jajko jest już wcześniej ugotowane. Najczęściej jedzone jest w okresie Świąt Bożego Narodzenia, wtedy w gotowe chaczapuri wkłada się na przykład świeczki, ale jedzone jest również na co dzień, chociaż jest nieco mniej popularne niż chaczapuri adżarskie czy chaczapuri imertyńskie. Teraz, kiedy ciasto jest rozwałkowane, wykładamy na niego mniej więcej połowę sera. Ser układamy na jednej połówce i teraz pora na jajko. Teraz wszystko razem zamykamy. No i tutaj jest bardzo ważny etap, ponieważ musimy dokładnie skleić boki, tak aby nic nam z tego chaczapuri w trakcie pieczenia nie wyleciało.
Teraz nadajemy mu charakterystyczny kształt takiego właśnie półksiężyca i przekładamy na papier do pieczenia. Podobnie postępujemy z drugim kawałkiem ciasta, również je rozwałkowujemy i ponawiamy wszystkie czynności. I teraz, gdy nasze półksiężyce są już na blaszce do pieczenia, pora posmarować je obficie z wierzchu jajkiem. I teraz posmarowane jajkiem chaczapuri wkładamy do piekarnika, nagrzany na 220 stopni. Obserwujcie, aby z wierzchu się nie przypaliły. Minęło około 15 minut, nasze chaczapuri jest już fajne, rumiane. Chaczapuri przekładamy teraz na deskę, na której będziemy je podawać i smarujemy je masłem. Teraz musimy poczekać jeszcze dosłownie 2-3 minuty, aby całość w środku nieco stężała i będziemy mogli przechodzić do próby smaku. No i teraz chwila, na którą długo czekałem. Chwila, aby nasze chaczapuri przetestować. Smakuje bardzo dobrze. Feta i mozzarella to połączenie, które możecie znać z innych rodzajów chaczapuri, ale jajko ugotowane wcześniej na twardo jest zapewne dla większości z Was nowością. I mimo iż składniki są podobne do chaczapuri imertyńskiego czy chaczapuri adżarskiego, to chaczapuri wygląda i smakuje troszkę inaczej. Zachęcam wszystkich, którzy są fanami kuchni gruzińskiej, do tego, aby chaczapuri guruli przetestować. Jeśli przetestujecie to chaczapuri, to napiszcie mi w komentarzu, jak Wam smakowało. Jeśli ten film Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, a jeśli jeszcze nie jesteście subskrybentami Top Gara, to serdecznie zapraszam do zostawienia suba. Dzięki!